Rozgrywki o Mistrzostwo Gimnazjum i Liceum Akademickiego w piłce nożnej. Spotkanie pomiędzy trzecią gimnazjum i drugą B L zaprasza Państwa wyjątkowo, ale niezwykle gorąco. Kamil Szwaba. Świetne nastroje panują w obu obozach. Trzecia gimnazjum bez porażki. Zwycięstwa z drugą gimnazjum, pierwszą gimnazjum i pierwszą A L. Jest to ich czwarte spotkanie teraz. Natomiast druga B L już ma za sobą pięć spotkań, z czego jedna porażka z faworyzowaną ekipą trzeciej B L. Składy obu drużyn. Trzecia gimnazjum w bramce Kuba Kotlarek, a dalej w polu Mateusz Duliński, Kuba Józefowicz, Maciej Czerwonka, Marcin Opalach i Przemek Nornicki. Jeden z nich oczywiście rozpocznie spotkanie na ławce, przekonamy się, który. Z kolei druga B L w bramce Miłosz Makowski, dalej Piotr Mietła, Kuba Rybaczewski, Bartosz Lada i Piotr Grochowski. Już za chwilę pierwszy gwizdek sędziego. Siadamy głęboko w fotelach, zapinamy pasy i rozpoczynamy ten mecz na szczycie. Rozpoczyna druga B L. Powoli, powoli rozpoczynają tę akcję. Piotr Grochowski. Daleko w kierunku Kuby Rybaczewskiego, ten jednak nie sięgnął piłki. Kuba Józefowicz tradycyjnie rozpoczyna od zrzutu z autu. Jest to taka ostoja defensywy tej, tego zespołu, pamiętamy z poprzednich lat, również z tego rewelacyjnego dla tej drużyny sezonu, nieudane podanie Bartka Lady, również z autu. Na razie niewiele ciekawych, składnych akcji, głównie taka wybijanka piłki, niedokładne podania, kolejne, kolejny tego przykład obserwowaliśmy przed momentem. Miłosz Makowski to jest taki talent, który zapowiadał się podobnie jak obecnie zapowiada się talent Kuby Kotlarka, ale mam wrażenie, że nie do końca yy, zrealizowany talent tego zawodnika. Spokój, spokój Kuby Kotlarka. Maciej Czerwonka niedokładnie przyjmuje piłki. No na początek niemrawy ze strony obu zespołów. Absolutnie w tej chwili ten mecz nie zasługuje na miano, na miano meczu na szczycie, po tym co obserwujemy. Przemek Nornicki przejmuje piłkę, ale wraca i wybija piłkę na rzut rożny Piotr Grochowski. No, zastanawiam się, czy to jest jakieś... No dobrze, może nie będę niczego mówił, bo głupio to zabrzmi. Przemek Nornicki. Nornicki mocno i szczęśliwie broni to Miłosz Makowski. Popełnił błąd, piłka wyleciała mu z rąk, ale ostatecznie udana interwencja, ponieważ gola nie było. Kolejne wybicie piłki na oślep Kuby Rybaczewskiego. Teraz błąd Bartosza Lady. Przemek Nornicki. W kierunku Opalacha, Opalach! Sprytnie, ale czy udało mu się wywalczyć rzut rożny? Tak sugerują zawodnicy trzeciej gimnazjum. Tak jest, sędzia ich posłuchał, ale zupełnie nieudane wykonanie tego stałego fragmentu gry przez Przemka Nornickiego.
No jestem ciekaw, jak w przyszłym roku będzie wyglądała ta drużyna. To już będzie pierwsza liceum. Piotr Grochowski groźnie, ale Marcin Kuba Kotlarek świetnie. No, pomylił dyscypliny nasz redakcyjny kolega Bartek Lada. Przemek Nornicki. Oj, znowu niedokładność. Miało to być chyba podanie na dobieg do Kuby Józefowicza. Zupełnie się nie zrozumieli obaj ci piłkarze. No a ten strzał Piotra Mietły pozostawmy bez komentarza. Chociaż trudno z takiej pozycji uderza się piłkę głową przy takiej miękko wrzuconej piłce. Nazywany przez Bartka Ladę Drogbą tego zespołu Piotr Mietła. No na razie widzimy więcej ma z Fernando Torresa, czyli nieskuteczność, generalna niemrawość. Bartek Lada. Spokojnie Opalach pozwala piłce wyjść na aut. Maciej Czerwonka. Widzimy, nie ma Mateusza Dulińskiego póki co na boisku. Kuba Kotlarek. Niewiele groźnych strzałów na razie. Niewiele ładnych akcji. No i kolejna taka piłka bezpańska dociera do bramkarza Kuba Rybaczewski. Próbował zagrać do Mietły. Tam jeszcze powalczył Lada. I prawie udało mu się dograć do piłkę, piłkę do stojącego w polu karnym Mietły. Lada! Źle trafia w piłkę jeszcze Piotr Grochowski. Ale dobrze ustawiony Kuba Kotlarek. Kolejny aut. Jak na razie widzimy, ta zmiana składów przynosi niezłe rezultaty dla drugiej B L. Tylko jedna porażka, ale mówimy z faworytami. Podkreślamy to po raz kolejny, no, z drużyną, która chce zakończyć te rozgrywki bez porażki. Nornicki gol! Ładne podanie Marcina Opalacha i jeden do zera dla ekipy trzeciej gimnazjum. W końcu składna akcja. Zakończona celnym strzałem, no ale pozostawiony zupełnie bez opieki Norek. Złe zachowanie defensywy drugiej B L. Piotr Mietła, gramy dalej. Mietła! Ale znowu dobre wyjście Kuby Kotlarka. Podoba mi się ten chłopak. Oczywiście jako bramkarz. Przypomina mi ta drużyna zwycięzców z poprzedniego sezonu, ekipę. E, może o tym za chwilę, bo świetny strzał Przemka Nornickiego. Przypomina mi ekipę, która wygrała, czyli trzecią liceum ówczesną. Również drużyna bez wielkich gwiazd, również drużyna bez indywidualności, ale taki team spirit, to co pozytywnego dzieje się w tej drużynie, to jak funkcjonuje ona z jej kapitanem, Kubą Józefowiczem, powoduje, i to ich zgranie powodują niezwykłą skuteczność, nieproporcjonalną do potencjału, jakim dysponują poszczególni piłkarze. Bartosz Lada.
Dobrze, Kuba Józefowicz nie bawią się w rozgrywanie piłki w własnej strefie obronnej. Jeśli jest zagrożenie, po prostu wybijają ją na aut. Może i słusznie, podobnie jak czyniła to kiedyś Wisła Kraków pod wodzą Klebera w linii defensywy. Kuba Kotlarek. Spokojnie, Piotr Grochowski, ładne przyjęcie na klatkę piersiową, ale już na ziemi było dużo trudniej mu z tą piłką sobie poradzić. Piotr Grochowski prawie przedarł się przez Macieja Czerwonkę, ale ten świetnie. E, B będzie bramki, bardzo blisko Bartosz Lada. Świetnie obsłużony przez Piotra Mietły, ale kolejna nieudana akcja, kolejna nieudany strzał. Bartosz Lada utrzyma się, tak jest. Ale znowu Maciej Czerwonka, świetny powrót. Muszę pochwalić tego chłopaka za grę w obronie w dzisiejszym spotkaniu. Piotr Mietła. Zamknęli w zamku hokejowym trzecią gimnazjum, ale prawie nadzialiby się na kontratak. Jeszcze strzał! Ale broni Miłosz Makowski, który... Piotr Grochowski! Znowu kapitalna interwencja Kuby Kotlarka. No przypomina mi to wszystko Manuela Neuera z pierwszego meczu półfinałowego Ligi Mistrzów w Gelsenkirchen, Schalke kontra Manchester United. W tamtym spotkaniu w końcu udało się powstrzymać tego bramkarza. Jak będzie dzisiaj? O tym przekonamy się już za kilkanaście minut. Proszę nie odchodzić od ekranów komputera, bo tu jeszcze będzie ciekawie. Rozkręca nam się to spotkanie. Marcin Opalach dwa do zera! dwa do zera! Kompletna bierność zawodników obrony. No nie wiem, jak to się stało, że żaden z nich nie doskoczył do Opalacha. Nazywany Messi, trzeci gimnazjum Marcin, bo być może na wyrost, ale tym razem w stylu Argentyńczyka popisuje się bardzo ładnym trafieniem, indywidualną akcją. Opalach, Dornicki oczywiście, w kierunku Opalacha. Piłka dotknęła sufitu, będzie rzut wolny pośredni dla drugiej B L. Piotr Grochowski rozpędza się, już poddenerwowany, on nie lubi przegrywać. Znamy to z historii rozgrywek naszych szkolnych. Piłka dociera jednak do Piotra Mietły, nie trafia w nią Kuba Józefowicz, ale wybija piłkę Kuba Kotlarek. Nie lubi przegrywać w tym sensie, że jeśli jego drużyna przegrywa, często to obserwujemy, zaczyna grać indywidualnie, próbuje strzałów z dystansu, nawet z bardzo daleka, z niemożliwych do strzelania pozycji. No i to się rzadko kończy powodzeniem. Piotr Grochowski. W polu karnym jest Bartosz Lada, na obwodzie Piotr Mietła, rykoszet! Prawie zaskoczyłoby to Kubę Kotlarka, ale skończyło się wszystko z happy endem. Opalach. Ni to strzał, ni to podanie, bez problemu, piłka w koszyczku Miłosza Makowskiego.
Bartosz Lada, odegranie do Piotra Mietły. Kuba Rybaczewski po na lewym skrzydle i znowu Kuba Kotlarek, absolutny numer jeden tego spotkania, jak na razie. Jeden z niewielu zawodników tej drużyny, który ostanie się w niej prawdopodobnie w przyszłym sezonie. Piotr Grochowski. Zarówno Kuba Józefowicz, Przemek Nornicki, jak i Marcin Opalak prawdopodobnie, również chyba Maciej Czerwonka, niestety pożegnają się zarówno z zespołem, jak i ze szkołą. Nie wiem jak Mateusz Duliński. Kuba Rybaczewski. Oczywiście liczą na nowych, młodych, zdolnych chłopaków. Koniec pierwszej połowy, dwa do zera dla yy, zespołu trzeciej gimnazjum. A przed chwilą zauważyłem, dopiero teraz przyznam szczerze, kasku w stylu Cristiana Chivu. Występuje dzisiaj Kuba Józefowicz. No i trzeba przyznać, pewniej dyryguje obroną niż rumuński defensor obroną Interu Mediolan. Zapraszam Państwa po przerwie.